Ladies and gentlemen.
Chodź. To są pola. Tak wyglądają pola. Da radę? Nie da rady polami. Chodź, Java. Chodź. Chodź, kochanie. Proszę, położymy tutaj. I tutaj. Zobacz. Tu jedzonko. Do jedzonka da radę. I chodź, pójdziemy wąskim. Zobacz. To są pola. Piękne pola. Ślicznie, kochanie. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Chodź. Brawo! Ślicznie. Pindzia! Pindzia, rindzia! Pindzia, rindzia! Pindzia, rindzia! Halo, rara! Śmieszny pies. Gdzie ty sama idziesz? Java! Java! Dlaczego ty sama chodzisz? Co? W ogóle nie wiesz gdzie. Chodź. Nie w tę stronę. O, brawo. Śmieszny piesku.